I siema, tu Mikolike 222 w kolejnym odcinku z Minecraft Survival na Bedrocku. Słuchajcie, zacząłem, jak widzicie, budować lodowy pałac. Ja wiem, że zacząłem go budować na odcinku, ale miałem potężne problemy z kartą graficzną. Co ciekawe, nagrywam ten odcinek drugi raz i widzicie, że już tutaj troszeczkę porobiłem. Co ciekawe, też wydobyłem ametyst, bo odkryłem, że miałem geodę przy... Haha, dobrze wam tak. Że miałem geodę przy tym. Przy mojej grzybowej wyspie. Co ty chcesz, debilu? Co się dzieje? Czemu te miśki mnie tak atakują? O ty, ty. Szatanie podły. No, miałem potężne w sierpniu problemy, bo jeszcze miałem wcześniej, 3 sierpnia, ale teraz miałem naprawdę potężne, ale jakoś się udało i nagrywam ten odcinek. Póki co to tak, no zaczynamy sobie tutaj budować, to znaczy kontynuujemy, bo budowałem jeszcze wcześniej na odcinku. W kolejnym odcinku już będzie ten pałac zbudowany, przeprowadzę bałwany i tak dalej. Tylko śnieżnych żołnierzy. Być może też taki posąg bałwana tutaj zbuduję, wielkiego. Zobaczymy. Zobaczymy. Shit, no. Co to ma być? Co to ma być? <clears throat> No. Kopaliśmy ten lód, no i teraz sobie budujemy teraz tak. Takie fajne MG, Mikolike też 222 może porobię. Może być może. Zacznijmy teraz to robić. <clears throat> No, żryj, bo się kurde wykotujesz. 30 sierpnia. Ten odcinek już wcześniej nagrałem. No. Nic nie nagrywałem na kanale przez 4 dni, bo właśnie miałem problemy z kartą. Powiedziałem graficzną wcześniej, to bardzo przepraszam. Z kartą pamięci SD. No i tak. Wiecie, ostatnie już zostały dni wakacji. 30 sierpień i 31 sierpnia, także fajnie byłoby coś ponagrywać, co? No. Także tak to wygląda. Zejdźmy tutaj. <clears throat> No, może tutaj też 2, 2, 2 porobimy, poczekajcie. No, fajnie byłoby. Hop, parkour. Tak jest. Oj, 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 nie mam lodu. Będziemy musieli troszeczkę już pokopać. Chociaż czy koniecznie potrzebuję? Tutaj musimy mieć zbity lód. Według wzoru. Dokładnie tak. Tu już będzie zbity lód. No. Czekajcie, ja idę nakopać tego lodu trochę. Zaraz mnie utopce dopadną i będzie dupa. Też się musiałem troszeczkę naszukać z tym miejscem na odcinku. Trwał 12 minut. Aha, i w ogóle też nagrałem odcinek z Kingdom Hearts 3. Ale niestety, no karta pamięci, no i straciłem ten odcinek i już go nigdy nie wrzucę. Aczkolwiek też postaram się wrzucić, bo mam na szczęście drugi taki nagrany, bo nagrałem dwa. Z kolei ten drugi przepadł. Jak to dziwnie wygląda, patrzcie, jaka faza. Pod lodem jak śnieg. Co się dzieje? Wypuść mnie, chcę wyjść. Pomocy. Się utopię. A, pomocy. Dobra. No, się nażrę i kończymy budować. Shit. Silk Touchem to niszczy. Fajnie śnieżek pruszy, jak poprzednio nagrywałem. No to się aż tak nie pruszył. No. No takie powiedzmy trochę takie krzywe rymy. Jakkolwiek to nazwać.
Wiecie, co ja zrobię? Tutaj spróbuję takie 2, 2, 2 strzelić. Fuck, kurde! Za bardzo spadłem. Dobra. <clears throat> Dobra. Spadłem, bo musiałem się upewnić, na jakiej to jest wysokości. Szczęście już wiem. Też jak buduję, to się nie odzywam. Także tak. No, bo się teraz skupiam. Shit, nie, C, A, S, Z zrobiłem. Nie w tę stronę. Ajajaj. Dobra. Tak, zaraz mi bloków nie starczy i będzie super. O, nie mamy śniegu. Wielka szkoda. I tutaj będziemy musieli coś tutaj poniszczyć. Tutaj, tutaj, tak. Mówię cały czas. Jakby z tego zrobić taką fajną dwójkę i tam jeszcze dwa. Można byłoby spróbować. Coś wykombinować z tego. To tak, zniszczymy to.
Chociaż, żebym tam miał miejsce, to... Ech, kurde, zniszczyłem kombinację. O, fuck, dobra. Nie mam łopaty, niestety. Dwa i dwa. No i tutaj takie dwa. Ostatnie. Kurde, jak krzywo to będzie. Dobra, coś później pokombinujemy. Ja wiem, że mi teraz nie wychodzi. Kończmy budować. To nie, co za debil! No rozwalił mi cały pałac. No nienawidzę creeperów. Już to mówiłem i naprawdę... Trzeba creepery zabijać. Dobra. O nie! Dobra, taki odcinek. Ja się żegnam, bo to już trwa 11 minut.